Witam w kolejnym filmie i zapraszam na kolejny biwak. Tym razem pierwszy prawdziwie zimowy biwak w roku dwa tysiące dwudziestym. Nie było innego wyjścia, trzeba było jechać w góry, żeby znaleźć zimę. A warunki dzisiaj idealne do wędrowania. Słonecznie, w cieniu, jakieś minus jeden. W słońcu bardzo przyjemnie, totalnie, całkowicie bezwietrznie. No i plan na dzisiaj jest bardzo prosty: znaleźć jakieś fajne miejsce z widokiem, skorzystać z tego przejrzystego nieba i spędzić trochę czasu w takiej zimowej scenerii. Warunki śniegowe są takie, że w zasadzie najlepiej by się spisały tutaj narty. Śnieg jest na tyle zmrożony, że chodzenie w rakietach no byłoby raczej bardziej męczące niż pomocne. Gdzieś w tym miejscu będę chciał biwakować. Tutaj mam widok na Babią Górę, widok na Tatry, ale zanim znajdę miejsce na dzisiejszą noc, to mam dla Was kod rabatowy na odzież Revolution Race. Tym razem to jest kod o wartości dwudziestu procent, e, ważny przez siedem dni od dnia opublikowania tego filmu. Szczegóły też oczywiście znajdziecie w opisie.
Stanowisko na namiot mam w zasadzie gotowe, wymaga ono jeszcze tylko drobnych poprawek. Teraz przygotowuję sobie miejsce na ognisko. Na takie biwaki zimowe, kiedy wiem, że będę pracował w śniegu, dubluję trochę sprzętu i takim elementem ekwipunku, który zawsze dubluję i zawsze zabieram przynajmniej dwie pary, to są rękawice. Pracując w śniegu jest to bardzo prawdopodobne, że albo przemoczymy te rękawice, albo je po prostu przepocimy, jeśli mamy jakieś um, rękawice wodoodporne z jakąś membraną. Tak czy tak, na koniec dnia prawdopodobnie te rękawice będą wilgotne, dlatego bardzo dobrze spakować zawsze drugą parę, żeby na wieczór można było założyć suche rękawice.
Jest takie stare bushcraftowe powiedzenie, które najlepiej zrozumieć, najłatwiej zrozumieć w czasie zimowych biwaków. No i to powiedzenie mówi, że ognisko czy drewno z ogniska ogrzewa nas trzy razy. Pierwszy raz jak je przygotowujemy, jak je ścinamy. Drugi raz jak je zanosimy do obozu i już przygotowujemy do palenia. No i trzeci raz, gdy je spalamy w ogniu. W tym miejscu będę miał ognisko, także tutaj będę mógł spokojnie siedzieć przy ogniu, będąc w zasadzie całkowicie osłonięty od wiatru. Wiatr wieje od zachodu, także tutaj będę osłonięty. No i tutaj będę miał miejsce, żeby dokładać do ognia.
Zastrugałem kilka pierzastych patyków. Mam tutaj przygotowane drobniejsze patyczki rozłupane. Tutaj nieco grubsze. Słońce zaszło i temperatura spada gwałtownie. Że ja już sobie przygotuję wstępnie mój zestaw do spania. Napompuję materac.
Korzystając z takiego dmuchanego materaca zimą, czy generalnie w niskiej temperaturze, trzeba pamiętać o tym, że do nadmuchania używamy powietrza z naszych płuc. Powietrza, które ma mniej więcej trzydzieści siedem stopni Celsjusza. Więc po napompowaniu tego materaca to powietrze prędzej czy później w tym materacu się schłodzi, zmniejszy swoją objętość, więc najczęściej będzie konieczność dopompowania takiego materaca już przed samym pójściem spać. Dzisiaj szef kuchni przygotował łososia z makaronem i z brokułami. Wiem, że ci z Was, którzy są fanami tradycyjnego gotowania, będą zawiedzeni, ale zimą w takich warunkach ja wybieram najprostszą formę przygotowania żywności, a cały czas dbając o to, żeby to był posiłek pełnowartościowy i zdrowy. Naprawdę nie utożsamiajcie dobrych dań liofilizowanych z jakimś sztucznym, przepakowanym chemią jedzeniem, bo tak nie jest. Temperatura spadła już wyraźnie poniżej zera. Ja w tej mojej śniegowej bańce tutaj mam bardzo komfortowe warunki.
W tym momencie nadal minus osiem stopni i mój zestaw do spania na dzisiejszą noc to będzie materac, który już dobrze znacie. Pod ten materac wsadzę jeszcze karimatę, na której teraz siedzę. Także będę miał karimatę, materac. No i jako że nie mam śpiworu, który pozwala spać w takich temperaturach, to będę używał dwóch śpiworów. Jeden to będzie Cumulus Paniam czterysta pięćdziesiąt, a drugi to będzie Cumulus X-Lite dwieście. X-Lite'a wsadzę do środka i jeśli ktoś z Was się zastanawia, który śpiwór wsadzić do środka w momencie, kiedy łączycie ze sobą dwa śpiwory, no to odpowiedź tak naprawdę jest dosyć prosta. To, co izoluje, to jest zamknięte, nieruchome powietrze. Żeby śpiwór izolował dobrze, to ocieplina musi się rozprężyć, tak żeby jak najwięcej tego powietrza zatrzymać. Dlatego do środka musicie wsadzić ten śpiwór, który w pełni będzie mógł się w środku tego drugiego śpiwora rozprężyć, tak żeby nie był ściskany przez ten śpiwór zewnętrzny. Także tym się należy kierować, kiedy się decydujemy używać dwóch śpiworów naraz. Musimy je tak skonfigurować, żeby oba śpiwory mogły się w pełni rozprężyć. Powoli będę się przenosił do namiotu. Zanim jednak to zrobię, to napełnię sobie butelkę wrzątkiem. Tą butelkę z wrzątkiem oczywiście wezmę ze sobą do śpiworów. Wsadzę ją w nogi, także moje stopy na początku będą bardzo dobrze dogrzane. Do spania grube skarpety, suche oczywiście, zmienione, bielizna termiczna. Jak jestem do połowy ubrany, to już wskakuję do śpiwora. Górę będę przebierał już z nogami w śpiworze. Ulokowałem się w śpiworach. Teraz, żeby zapewnić maksymalną izolację, muszę pozaciągać wszystkie ściągacze w śpiworach, tak żeby to ciepłe, nagrzane powietrze nie uciekało. No i mam nadzieję, że ten zestaw spokojnie zapewni komfortową noc w takich warunkach. Do zobaczenia rano.
Dzień dobry, jest siódma rano. Termometr w namiocie pokazuje minus dziesięć stopni. Za niedługo wstanie słońce. Jeszcze sobie troszkę poleżę, poczekam, aż na zewnątrz temperatura może chociaż trochę się podniesie. A zestaw dwóch śpiworów spisał się doskonale. W tej temperaturze noc była naprawdę bardzo komfortowa. Teraz jestem z powrotem w namiocie, w śpiworze i w takiej pozycji po prostu przygotuję sobie śniadanie, żeby jak najwięcej tej ciepłoty zachować, żeby oszczędzić jak najwięcej energii. Wczoraj rano przed wymarszem przygotowałem sobie termos gorącej herbaty. No i herbata po takiej nocy nadal jest ciepła i bardzo dobrze rozgrzewa.
Naprawdę dobrze było się obudzić w takich okolicznościach przyrody. Ja ruszam w dalszą drogę. Dziękuję Wam, że kolejny biwak spędziliście ze mną. Większość moich wypadów to są wypady solo, ale naprawdę sam fakt, że mówię do kamery, sprawia, że mam wrażenie takie, jakbym na tym biwaku był z kimś. Przypominam jeszcze raz o tych kodach rabatowych, które przygotowaliśmy dla Was. Kod rabatowy od sklepu Packer na e, całą żywność wyprawową, na liofilizaty. Kod rabatowy piętnaście procent, ważny do czternastego lutego. Szczegóły wraz z kodem oczywiście w opisie do tego filmu.
I wspólnie z marką Revolution Race. Za dzisiaj Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Do zobaczenia następnym razem.